Dzień dwudziesty szósty. Ciemność świata. W obecnym tygodniu staraliśmy się wejść głębiej w ciemność naszej własnej słabości, duchowego rozbicia i grzechu. Wyprawa w głąb siebie doprowadziła nas do odkrycia światła w ciemności, a mianowicie miłości Boga, która wypełnia pustkę naszej nicości. Dziś będziemy mówić o tym, że ta miłość, która wypełnia naszą pustkę, przelewa się na zewnątrz. Ta wylewająca się miłość może ogarnąć cały świat. Mówię może, gdyż zależy to od naszej osobistej decyzji. Stajemy więc wobec niezwykle ważnego pytania, na które każdy z nas musi dać osobistą odpowiedź. Czy chcesz nieść światu zbawienie, które dał nam Jezus? To, że nasz świat potrzebuje ratunku, nie ulega wątpliwości. Jak dowiedzieliśmy się trzynastego dnia rekolekcji, nasze czasy pod wieloma względami są okresem bezprecedensowej ciemności i zła. Ale właśnie z tego powodu Bóg udziela nam niezwykłych łask. Mówiąc inaczej, współczesność jest czasem miłosierdzia. Wyobraźcie sobie, że w tym błogosławionym czasie Bóg chce zbawiać świat mocą swego miłosierdzia za naszym pośrednictwem. Jak pamiętamy, święta Teresa, która jest prorokiem na nasze czasy, powiedziała nam, że w obecnym czasie miłosierdzia Bóg pragnie dokonywać największych cudów miłosierdzia w dziejach świata. W jaki sposób? Powołując niektóre z najmniejszych dusz i formując je na największych świętych. Ale dlaczego pragnie to czynić? Czy po to, żebyśmy chodzili z małymi aureolkami nad głowami i prowadzili ze sobą miłe duchowe rozmowy? Nie. Bóg pragnie w ten sposób doprowadzić do zbawienia jak największą liczbę ludzi. Na tym polega mistrzowski plan Boga w obecnym czasie miłosierdzia. Pragnie On zbawiać świat za pośrednictwem zastępu małych dusz zainspirowanych przez takich świętych jak święta Teresa z Lisieux. A chociaż święta Teresa błagała Boga o wielką liczbę takich dusz, prawdę mówiąc, nie potrzeba ich aż tak wiele. Wystarczysz ty, ja i może ktoś jeszcze. Jeśli brzmi to jak mowa szaleńca, nie miejcie pretensji do mnie, tylko do diabła. W końcu to szatan powiedział do świętego Jana Vianneya: gdyby było na ziemi trzech takich jak ty, moje królestwo zostałoby zniszczone. Zaledwie trzech. Pamiętacie, jak Abraham wstawiał się do Boga za Sodomą i Gomorą? Prosił Pana: Może w tym mieście jest pięćdziesięciu sprawiedliwych. Czy także zniszczysz to miasto i nie przebaczysz mu przez wzgląd na owych pięćdziesięciu sprawiedliwych, którzy w nim mieszkają? Pan odpowiedział, że oszczędzi miasto przez wzgląd na tych pięćdziesięciu. Ale Abraham negocjował dalej. A jeśli znajdzie się tam czterdziestu pięciu? Tak, oszczędzę to miasto. Czterdziestu? Tak. Trzydziestu? Tak. Dwudziestu? Tak. Dziesięciu? Tak. Tu Abraham się zatrzymał, a ponieważ w mieście nie znalazło się dziesięciu sprawiedliwych, zostało ono zniszczone. Chociaż zło panoszy się dziś na świecie, nasza sytuacja nie jest beznadziejna. Mam na myśli to, że do zbawienia świata wcale nie potrzeba aż tak wielu ludzi. Dlaczego? Ponieważ świat już został zbawiony przez mękę, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Świat został odkupiony i ofiara Chrystusa jest wystarczająca. Jednakże Pan chce nieść swoje zbawienie innym za naszym pośrednictwem i to aż po krańce ziemi. Nie znaczy to, że wszyscy mamy wyruszyć na wyprawy misyjne, ale wszyscy możemy stać się misjonarzami Bożego Miłosierdzia przez modlitwę. Dlatego właśnie święta Teresa, która nigdy nie opuściła klasztoru, została ogłoszona patronką misjonarzy i misji obok świętego Franciszka Ksawerego. Podczas gdy święty Franciszek Ksawery podejmował wyprawy na krańce ziemi, by prowadzić tam działalność apostolską, święta Teresa podróżowała po świecie w sposób duchowy, przez modlitwę. Za sprawą jej ofiarowania się miłości miłosiernej, Boże miłosierdzie przelało się przez jej małą duszę na cały świat. Wyobraźmy więc sobie, jak zmieniłby się świat, gdyby jeszcze przynajmniej troje z nas żyło w pełni ofiarowaniem się miłości miłosiernej. Istnieje jeszcze jedna, równie ważna modlitwa na obecne czasy miłosierdzia. To koronka do miłosierdzia Bożego. Pan Jezus przekazał nam ją przez świętą Faustynę. To modlitwa o ogromnej mocy. Najpotężniejszą modlitwą jest oczywiście msza święta, a koronka do miłosierdzia Bożego jest przedłużeniem modlitwy mszalnej. A dokładnie jest ona przedłużeniem momentu największej łaski, w którym przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie ciało i krew, dusza i bóstwo Jezusa Chrystusa zostają złożone Ojcu w doskonałej ofierze miłości. Jest to również ten moment Eucharystii, w którym wszyscy ochrzczeni, złączeni duchowo z kapłanem, mogą złożyć Ojcu doskonałą ofiarę miłości Chrystusa jako swoją własną ofiarę.
Odmawiając koronkę, ofiarujemy Ojcu doskonałą ofiarę miłości Chrystusa i wołamy o miłosierdzie dla nas i całego świata. Ta modlitwa jest wołaniem o miłosierdzie. Bóg Ojciec ze szczególnym upodobaniem słucha i wysłuchuje tego tak doskonałego i poruszającego wstawiennictwa. Zainspirowani przez świętą Teresę i świętą Faustynę, pożyczamy nieskończone zasługi krzyża Chrystusa i składamy je w doskonałej ofierze miłości za cały świat. Dzięki bolesnej męce Jezusa wystarczą zaledwie trzy osoby wołające do Ojca: miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Taka jest moc koronki, ponieważ liczba grzechów świata jest skończona, zaś miłosierdzie płynące z ofiary Jezusa na krzyżu nieskończone. W ten sposób możemy być współpracownikami Pana w dziele zbawienia świata mocą miłosiernej miłości Boga. To rzeczywiście jest prawda. Nawet niewielka armia małych dusz może przyczynić się do zbawienia świata mocą Bożego miłosierdzia poprzez przyjmowanie odrzuconego miłosierdzia oraz wołanie o miłosierdzie przez nieskończone zasługi męki Chrystusa. Pytam więc raz jeszcze, czy chcesz być współpracownikiem Boga w dziele zbawiania świata?
Chrystus zmartwychwstał, alleluja!
Prawdziwie zmartwychwstał, alleluja! Witamy Was bardzo serdecznie w tym pięknym dniu. Cieszymy się, że jesteście z nami.
Wytrwałyście bardzo długo, zwłaszcza dzisiaj w niedzielę Zmartwychwstania, kiedy wszyscy świętujemy rodzinnie, cieszymy się z tego wielkiego święta, yy, które właściwie odmieniło nasze życie.
Tak jest.
Yy, więc cieszymy się, że jesteście z nami, że trwacie w zawierzeniu do Bożego Miłosierdzia. Yy, dzisiejszy yy, temat, dzisiejszym tematem yy, nadal ciemność. Wydawałoby się niepasujący temat do Dnia Zmartwychwstania, Dnia Światłości, a jednak, a jednak nie do końca.
Dzisiejszy fragment mówi o tym, że jeśli przebywamy w obecności Boga i przyjmujemy Go w Najświętszym Sakramencie, czyli podczas mszy świętej, stajemy się tabernakulum.
Tak, tego uczyliśmy się już wcześniej, że jesteśmy tabernakulum i też my mówiłyśmy o tym, że jesteśmy jak taka gąbka, która zanurzona w wodzie y, nabiera jej, wsiąka, y, y, woda wsiąka w nią. Potem ta gąbka napełniona wodą może rozlewać ją wszędzie dookoła siebie.
I my jesteśmy y, właśnie taką gąbką, która przebywając w Bożej miłości, w Bożej obecności, która kochając, nawet nieświadomie może tę wodę rozlewać na innych, prawda?
Mhm.
No bo y, pamiętajmy, że Bóg daje nam tę miłość, nie my sami z siebie, więc ta miłość się aż przelewa. Jeżeli weźmiemy taką nasączoną gąbkę bardzo mocno, czasem nawet nie musimy jej ściskać, woda sama się wylewa.
Mhm. Tak.
I myślę, że my, y, kochając, prosząc Boga o to, żebyśmy byli miłosierni, żeby nam uży- użyczył swojego miłosierdzia, jesteśmy taką przepełnioną gąbką. No bo my sami oczywiście sami z siebie nie przepełnimy tej gąbki, prawda, wodą miłosierdzia, ale Bóg to robi.
Mhm.
Bóg wlewa w nas tyle, że my, tak jak już było wcześniej powiedziane, nawet nie zauważamy tego. W tej ciemności, codzienności yy, myślimy, że nic się nie zmienia i nie zauważamy nawet tego miłosierdzia wylewającego się z nas, prawda?
A po prostu ona się wylewa i my jako kobiety też mamy tutaj taką fajną, y, mogę powiedzieć też misję, nie? Że, że w, w tym otoczeniu, w którym zostałyśmy postawione, dzięki y, miłości Pana Boga, Pana Boga będziemy rozlewać miłość. Piękne.
Yy, w ogóle, co nas zaciekawiło też w tym fragmencie, yy, to to, że Bóg chce dokonywać największych cudów miłosierdzia w dziejach świata i chce dokonywać tych cudów przez nas, przez małe dusze, które są gotowe na przyjęcie Jego y, miłosierdzia. A może inaczej, które chcą przyjąć Jego miłosierdzie i On będzie je wtedy przygotowywał. My jesteśmy przyzwyczajeni do tych takich cudów widocznych. Cud dla nas to co to jest?
Mhm.
Uzdrowienie.
Tak, okoliczności, nie?
Yy... Tak. To, co widzimy. Rozmnożenie pokarmu, przemiana wody w wino, yy, uzdrowienie, nawrócenie czyjeś, ale takie właśnie yy, widoczne dla wszystkich gołym okiem, prawda? Yy, no jakieś takie namacalne cuda, yy, chociażby cuda eucharystyczne, kiedy pojawia się yy, na yy, yy, Najświętszym Sakramencie ludzki mięsień serca, prawda?
Mhm.
To jest ewidentny cud, nikt temu nie zaprzeczy. Yy, I jesteśmy przyzwyczajeni do takiej właśnie definicji cudu, natomiast dzisiaj dowiadujemy się, że cuda wielkie dzieją się tak naprawdę gdzie indziej. Bo dzieją się w ciszy naszych serc.
Tak. W każdym z nas. Właściwie w osobie, w której, w każdej osobie, której możemy spotkać nawet na ulicy.
Dokładnie. Więc chodzi, Bóg, tak jak już mówiliśmy, to nie chodzi o nasze cnoty, o to, co potrafimy. Bóg sprawia cudem, cudownie, że będziemy świętymi i właśnie taką nasączoną gąbką, a nie y, dając nam umiejętności. Może być tak, że nigdy nie nauczymy się tego, do czego dążymy.
Może być tak, że chcesz być cierpliwa, a przez lata próbujesz i się dotąd nie nauczyłaś. I cały czas wyrzucasz sobie, cały czas się z tego spowiadasz i dobrze, spowiadaj się. Ale może to jest właśnie ta droga, którą Bóg wybrał dla ciebie, nie daje ci tej łaski, żeby nauczyć cię tej cierpliwości, tylko właśnie patrzy na ciebie z miłością Ojca, na to dziecko, które wspina się na, na schody cierpliwości i ciągle spada, ciągle spada. Yy, może yy, no, jest jakaś cnota, której chcesz się nauczyć już od długiego czasu i nie ma jej w tobie, nie widzisz owoców. Może nie zobaczysz ich nigdy. Może właśnie Bóg cieszy się z tego, że zawsze niezmiennie próbujesz.
Mhm.
Że do tego dążysz, to jest twoim ideałem. Y, uważasz, że w ten sposób przemawia Duch Święty i że to będzie oznaką twojej świętości. I, I wydaje ci się, że nigdy tej świętości w tobie nie ma, bo nie masz tej cechy, a okazuje się, że to jesteś po prostu tym dzieckiem wspinającym się na schody.
I twoją drogą to jest.
I to jest twoją drogą. To jest jednak ciemność, bo ona się nigdy nie kończy, prawda? Więc sami, same myśląc o sobie, że nie jesteśmy świętem, y, możemy się nagle y, w ostatecznym rozrachunku y, zdziwić bardzo mocno, prawda? I to jest właśnie ten cud. Nie umiejętnością naszą, ale cudem Bożym. I Bóg chce dzisiaj, w czasach ostatecznych, tych cudów dokonywać. Zobaczcie, zmartwychwstał. To jest cud niepojęty.
Mhm.
I chce dokonywać tego zmartwychwstania też w nas, każdego dnia.
No dobrze, ale co jeśli już rzeczywiście odkryjemy w sobie, że mamy, że idziemy tą drogą i że już wiem, że mogę być e, świętą poprzez swój codzien-, swoją codzienną trudność, swoją ciemność, to co wtedy? Czy to znaczy, że już wtedy musimy rozpocząć misję ewangelizacyjną? Wtedy ju, ja tak staję i będę teraz głosić.
No, czyli czy, czy musimy być tą gąbką ściskaną, tak?
Czy to takie spektakularne? Mhm. I cały czas?
I y, myślę, że nie.
<laughs> Nie? Wszędzie?
Myślę, że to y, Pan Bóg naturalnie to robi, nie? Że On w nas wlewa t-, tę miłość, tak jak do szklanki wody. Im więcej wlewasz, y, kiedy ona się napełni, wylewa się wtedy y, na boki. To, y, to miłość Boża, Boże miłosierdzie y, sprawi, że będziemy rozlewać tę miłość tam, gdzie zostałyśmy posłane. Mm.
Czyli nie, nie chodzi teraz, żeby każdy z nas e, wziął na siebie jakiś obowiązek głoszenia, tak? I, i, i Bożego Miłosierdzia i chodzenia po ulicach i, i, i gdzieś Pan Bóg Cię kocha i tak dalej.
Bożego miłosierdzia.
Okej, okej, oczywiście, ale zacznijmy też od naszej rodziny, E, tak, gdzieś tą, ta miłość po prostu będzie się wylewała. I może w ten sposób, tam, gdzie jesteśmy postawione.
No tak, nie, nie bez, nie bez powodu święta Tereska y, jest patronką misjonarzy. Zobaczcie, że ona nigdy w życiu nie opuściła klasztoru, a jest patro-, patronką mis-, misjonarzy. Bo święta Tereska mówiła, że ona chce być właśnie misjonarką miłości. Nawet w swoich zapiskach kiedyś y, y, zanotowała, że kiedy już umrze, nie chce iść y, do nieba, nie chce zostać w niebie na dłużej, tylko chce, będzie prosić dobrego Boga, y, żeby zesłał ją z powrotem na ziemię. Nie chodzi o to, że ona nie tęskniła za niebem, ona niczego innego nie pragnęła niż nieba, ale wiedziała, jak ono jest piękne i pragnęła go dla wszystkich ludzi. Dlatego stwierdziła, że tak długo, jak Bóg pozwoli jej pozostać na ziemi, yy, tak długo będzie nauczała innych ludzi miłości yy, i Bożego Miłosierdzia. I gorąco wierzę, że ona jest teraz pośród nas, tutaj przesłana przez Boga, yy, żeby, yy, żeby uczyć nas yy, tego miłosierdzia. No ale usłyszeliśmy dzisiaj, że no jest jeden taki konkretny sposób, bo cały czas nie mówimy o konkretach, że jest jeden taki konkretny sposób, który yy, na to, żebyśmy rozlewali Boże miłosierdzie na świat. Czym, co to jest?
Odmawianie koron-, koronki, tak? Do miłosierdzia Bożego.
Przepiękna modlitwa, przedłużenie Najświętszego Sakramentu. No niesamowite są te słowa, prawda? Że koronka jest przedłużeniem Najświętszego Sakramentu.
Tak.
Mm, wydaje nam się, że taka jest to modlitwa bardzo niedoceniona, nie odmawiana w polskim kościele tak często jak chociażby różaniec, prawda?
Mhm.
A y, zobaczcie, trzech papieży z rzędu mówiło o tym, że żyjemy w czasach miłosierdzia.
Że to już teraz, że to na ten czas.
Tak. Pan Jezus mówił do siostry Faustyny, że chce ją przygoto- że y, chce, aby ona przygotowała świat na jego powtórne przyjście i żeby nauczyła świat jego miłości.
Mhm.
Więc mamy teraz świat, y, czas miłosierdzia. Y, Jest to no, ewidentnie y, moment, w którym powinniśmy zakasać rękawy i zatroszczyć się o to, żeby, żeby to miłosierdzie rozlewa, rozlewało się jak najobficiej. Dlatego koronka do miłosierdzia Bożego, ta, ta modlitwa, którą odmawiamy przez y, y, ostatnie dni, przez te wszystkie dni zawierzenia, myślę, że pomaga nam przygotować serce, ale nie jest bez znaczenia też dla wszystkich wokół nas, prawda?
Tak, tak, zwłaszcza, że mm, liczba grzechów jest policzona, nie? Tak jak było w tekście, a miłosierdzie Boga jest nie, niezliczone, nie? Gdzieś, gdzieś te łaski są e, nieskończone. Piękne to jest. Em, No nic, będziemy modlić się teraz do Ducha Świętego.
Do Ducha Świętego. Przyjdź, Duchu Święty, ogniu miłosierdzia. Natchnij mnie, bym chciał swą modlitwą pomagać w zbawianiu świata jako misjonarz Bożego Miłosierdzia.
Amen.
Amen.